Halo, dzień dobry Robercie. Diana. Słuchaj, jest taka sprawa, koledze strasznie się
Za tym fajnym lowriderem amerykańskim i pick-upem przepięknym pojedziemy na bardzo fajne spotkanie ludzi, którzy kochają auta amerykańskie i tak je przerabiają, jakby były za mało nietypowe, żeby na przykład się fajnie bujały, żeby wszystko było inaczej. Pojedziemy, obejrzymy.
No kawał ładnego rolniczego pick-upa.
Tak jest, agr- agrarno-geodezyjny.
<laughs> Tak, który rocznik?
czterdziesty dziewiąty.
To nie młody.
Nie młody.
Ale kto wpadł na pomysł takiej przeróbki?
Ja.
Na czym ten pomysł polega, żeby go tak przerobić?
Miały być polskie akcenty, więc jest pan deratyzator, żeby nie, nie powielać kolejnych motywów amerykańskich, tam jakichś speed shopów i tak dalej, tak jak było dużo takich już malowań jest.
No tak. Dużo.
No, jak patyna. Niestety nie, nie jest oryginalna, trzeba było ją robić, więc jest robiona.
To jest fajne, bo to jest właśnie granie w to, że to jest stare.
Tak, natomiast mechanicznie jest cały nowy. Fabrycznie nowy silnik, fabrycznie nową skrzynię biegów, zawieszenie pneumatyczne pięć siedem Small Block Chevy, dwieście sześćdziesiąt koni na czterogardzielowym Edelbrocku.
A jaki silnik dokładnie? Wy, wystarczy. Wystarczy.
Tak jest, także tak to wygląda.
Trochę to odpycha.
To znaczy, no jest absolutnie, czy tam lekki tył jest, więc myślę o tym, żeby może przez zimę mu tą zrobić szperę.
Może tak.
Przynajmniej taką częściową, żeby...
To by chodził bokiem.
No, teraz chodzi bokiem.
No, afera.
<laughs> Jak jest trochę mokro, to w ogóle się nie da ruszyć, nie?
Afera. Ale fajny pojazd, gratuluję.
Tu jest zawieszenie. Aluminiowy zbiornik na powietrze, dwa kompresory. Stąd tutaj się była dystrybucja powietrza na poszczególne koła. Jest system samopoziomowania.
Jeśli mi jaśnie diablica powie, skąd ksywka diablica?
Od imienia <laughs> i od charakteru, połączenie.
Bo bardziej od charakteru.
E, no Diana i tak się połączyło.
To niech diablica opowie parę słów, jakie to jest auto.
Mustang V osiem, dwa tysiące dziesiąty rocznik, cztery sześć.
cztery sześć, to całkiem mocny.
E, tak. No V osiem to tylko jeden najlepszy silnik, jaki może być.
Jedyny.
<laughs> Jedyny.
Jedyny słuszny.
Dla mnie, <laughs> dokładnie.
Jedyny słuszny. A to jest, uwaga, taka diablica, która, uwaga, chodzi bokiem.
Jeździ bokiem. <laughs> Bo prosto jest zbyt prosto, no.
Tym zbyt prosto i nie ma frajdy.
No nie, no. A dlaczego mieć samochód na tył napęd i z tego nie korzystać?
Właśnie, trzeba korzystać z tylnego napędu.
Dokładnie.
Śmieszne, bo dziewczyna wtedy chodzi bokiem.
<laughs> Jeździ bokiem.
A zaraz obok czerwonego Mustanga bardzo fajna żółta korweta, Corvetta C pięć po tuningu.
Bardzo fajna Impala, ale już w podeszłym wieku. Ile ma lat?
No, kończy pięćdziesiąt właśnie, sześćdziesiąty piąty rocznik.
To afera, a, a co ją napędza, tę staruszkę?
V osiem tradycyjnie. No.
Ale jaka pojemność?
Teoretycznie pięć i cztery litra.
A praktycznie?
No troszeczkę jest tam zmieniona, jest wymieniony korbowód i e, tłoki są niżej, popychacze są krótsze, żeby miała troszeczkę większą pojemność. Taki swap ktoś zrobił w Ameryce i tak jeździ. Ja nic nie robiłem przy silniku.
I tak, i tak lata. A, a ile ma mocy?
Tak, tak.
Mniej więcej? Ile zostało?
O, nie, nie, nigdy nie sprawdzałem, także nie mam pojęcia, ale tak, tak, tak.
Ale daje radę.
Daję radę.
Odpycha się.
Nie mam, jak zauważysz, nie mam pedału gazu w ogóle.
Nie? A czym dodajesz gazu?
Sam wystaje kikut od pedału gazu.
<laughs>
Nie mam jeszcze zrobionego pedału gazu, więc nie mam czucia.
Ten niemłody Cutlass, pochodzący z roku sześćdziesiątego trzeciego, ma ze swojej V osiem trzy i pół litrowej tylko całe sto dziewięćdziesiąt pięć koni. A obok Camaro na mega fajnym dolocie z łańcuchami wszędzie. I to nie są łańcuchy zimowe.
Takie łańcuchy to czyste szaleństwo, ale piękny Skylark po prostu wzrusza. I powiedzcie mi tylko, jak Herman może takich aut po prostu nie lubić? Ja tego po prostu nie mogę zrozumieć. A w następnym programie razem ze Stachem z Bike Garage będziemy patrzeć, jak kobieta radzi sobie w wyczynowym aucie, w takiej fajnej kiji. Będzie się działo.